Metoda odchudzania Braci Rodzeń jest dlatego skuteczna, bo w odpowiedni sposób przygotowuje Cię do Twojego nowego, wieloletniego, a tam dożywotniego stylu życia, który spowoduje u Ciebie nie tylko elastyczność metaboliczną, ale też piękne życie z dużym, pięknym, szerokim uśmiechem.
Nie da się zdrowo schudnąć, nie wiedząc, co stoi, co leży u podstaw tycia. I ważny jest ten okres przygotowania, dlatego że w okresie przygotowania do metody odchudzania Braci Rodzeń należy uzupełnić braki, a jednym z najczęściej obserwowanych braków i ważnych elementów w odchudzaniu jest tadadadam, potas.
Potas. I teraz daj mi to powiedzieć, bo jak słyszę potas, to mam właściwie to dreszcze mi przeszły po ciele. On jest tak istotny dla organizmu. Wyobraź sobie, że ten elektrolit, potas, jest tak naprawdę niezbędny do funkcjonowania każdej jednej komórki Twojego ciała. Ty pamiętasz ze studiów, są tak zwane pompy sodowo-potasowe, które regulują przepływ ładunków ze środka na powierzchnię komórek. Właściwie te pompy regulują przepływ chociażby prądu czy impulsów w tkankach nerwowych. No te prądy regulują funkcjonowanie tkanki mięśniowej i wiele, wiele innych czynności. Potas też jest niezbędny do wytwarzania dosłownie energii w postaci ATP w mitochondriach. Jeżeli pamiętasz z biologii i uważałaś tak jak my na biologii, no to wiesz, że mitochondria to są takie centra energetyczne. Biorą substraty i z tych substratów tworzą energię, a do tego niezbędny jest potas. Dlatego niedobór potasu powoduje bardzo charakterystyczne objawy, ale też mniej charakterystyczne, o których będziemy mówić.
Mów, mów, potas to jest Twój temat, bo mnie interesuje właśnie, kiedy ten potas uzupełniać i w jaki sposób uzupełniać i może byś podpowiedział, jakie dawki stosować, jeżeli chodzi o potas.
I to jest świetne pytanie, bo tak, kiedy uzupełniać potas? No to pytanie od razu mi przywodzi na myśl normy laboratoryjne. No bo idziesz do laboratorium, mierzysz poziom potasu w surowicy, który jego zakres jest od 3,5 do 5,5. I teraz to, co my cały czas powtarzamy. Poziom potasu w surowicy to jest tylko te 5% potasu. Niektórzy podają, że 2% potasu jest tylko w surowicy. No to reszta potasu jest gdzie? No wewnątrz komórek. Są oczywiście specjalistyczne badania, które mówią o tym, które pozwolą zmierzyć wewnątrzkomórkowy potas, ale one są niepraktykowane. W Polsce nie słyszałem, żeby ktoś to robił. No są strasznie drogie. Dlatego też bardzo ważne, żeby patrzeć na swój organizm pod kątem objawów charakterystycznych dla niedoboru potasu. I teraz kiedy suplementować potas? No wtedy, kiedy, no bezwzględnie wtedy, kiedy potas wyjdzie niski w surowicy, no bo to już znaczy, że to już jest tragedia tragedii, że tego potasu nie masz prawdopodobnie nigdzie w odpowiedniej ilości.
Czyli reasumując to, co mówisz, jeżeli chodzi o potas, warto zrobić pomiar poziomu potasu.
Warto zrobić pomiar poziomu potasu, zwracając uwagę na to, że to jest tylko ten potas w surowicy, żeby czasami się nie pocieszać dobrym poziomem potasu.
Mhm. Dobra, wychodzi mi 4.
Ok, no ja bym tutaj oczywiście poszukiwałbym objawów niedoboru potasu. Ja zawsze powtarzam swoim pacjentom, że taki poziom potasu, który mi da spokój wewnętrzny i spokój o Twoje zdrowie metaboliczne, jest poziom powyżej 4, a najlepiej w okolicach 4,5. Pamiętam, jak robiłem jeszcze specjalizację z kardiologii, no 2 lata zrobiłem, później stwierdziłem, że do szczęścia mi to nie jest potrzebne i rzuciłem to z przytupem, jako chyba jedyny lekarz w Polsce.
Wywalili cię.
No i jestem szczęśliwy z tego powodu. No i na kardiologii powtarzali cały czas jedną fajną rzecz, że taki poziom kardiologiczny potasu to jest 4,5 i to sobie zapamiętałem, faktycznie ma to potwierdzenie w literaturze, dążę u swoich pacjentów do poziomu 4,5, czasami więcej. Dlaczego? Dlatego, że ten poziom daje Ci taką niemalże pewność, że będzie w odpowiedniej ilości w mięśniach nie tylko poprzecznie prążkowanych, ale też w mięśniu sercowym. No i dlatego też działa to antyarytmicznie, czyli wtedy masz praktycznie pewność, że zaburzenia tego elektrolitu nie doprowadzą do zaburzenia rytmu serca.
Tak, ale dobra, ale wróćmy jeszcze do bardzo ciekawego zagadnienia, jeżeli chodzi o potas. Bo to jest temat, który często pojawia się u pacjentów, którzy mówią, mam bardzo duże łaknienie czy pragnienie na słodkie. I dlaczego właśnie?
Mhm.
Dlaczego to słodkie połączone jest z potasem?
I to jest
Proszę pana, proszę wytłumaczyć.
świetne pytanie. To jest taki klasyczny objaw niedoboru potasu. Dlatego też, że potas, czyli ten niezbędny elektrolit, jest konieczny do tworzenia glikogenu w wątrobie. I teraz o co chodzi? Glikogen w wątrobie to jest taki zapas, rezerwuar cukru. Mówmy szczerze, to jest cukru na wypadek niskiego poziomu tego cukru. I teraz, jeżeli nie ma tego potasu w odpowiedniej ilości, glikogen w wątrobie, czyli zapas glukozy w wątrobie nie będzie się tworzył, czyli twój organizm dostaje taki sygnał. Nie mogę tworzyć zapasów glukozy, więc zrób wszystko, żeby dać temu człowieczkowi, czyli organizmowi sygnał, żeby tą glukozę dostarczał na bieżąco.
I to się objawia w postaci właśnie takiego wilczego apetytu na słodkie. Organizm mówi, dawaj mi słodkie, bo ja tego słodkiego nie mam w zapasie.
I zobaczcie, jakie to jest niesamowite. Gdyby nie zagłębić się w fizjologię człowieka, gdyby nie znać tych mechanizmów, to właściwie tak, rzeczywiście pozostaje nam krzyczeć tylko, że należy przystąpić do wyzwania 90-dniowego, zacząć skakać jak pajac do głośnej muzyki i słuchać naszego krzyku i schudniesz. Ale to nie jest takie proste, słuchajcie. To jest prosta metoda, żeby schudnąć i przytyć dwa razy tyle. Ale kiedy znasz te wszystkie mechanizmy, można tobie, tak jak teraz tłumaczymy, uświadomić, jak ważne są te kropeczki, które muszą się połączyć po to, żebyś schudła, po to, żebyś wyzdrowiała, po to, żebyś wyzdrowiał na dłuższą metę. Nie na 90 dni albo na pół roku, tylko na stałe.
I teraz idźmy dalej, bo wyczułem to też może być niedobór potasu, więc warto by było, żebyś go po prostu zaczął uzupełniać.
Zdenerwowałem się trochę.
Idźmy dalej w kierunku takich nietypowych objawów niedoboru potasu, jakim jest też wilczy apetyt albo łaknienie słodyczy. Kolejnym takim objawem jest po prostu takie ogólne złe samopoczucie, obniżenie siły w mięśniach. U pacjentów objawia się to w ten sposób, że podczas wywiadu w gabinecie mówią, że kurczę, jeszcze 2 dni temu, jeszcze tydzień temu bez problemu wchodziłem na to drugie piętro, a teraz tak jakby nogi mi odmawiały posłuszeństwa. Nie mam siły, żeby wejść na ten Kasprowy Wierch, a jeszcze rok temu wchodziłem bez problemu. No bo potas, niezbędny elektrolit, który poprawia funkcjonowanie mięśni, wręcz warunkuje to funkcjonowanie. Bez niego twoje mięśnie stają się zmęczone, nie funkcjonują odpowiednio.
Mhm. Dobra, no to ty jesteś jakby potasologiem, z tego co słyszę. To powiedz państwu, powiedz panu, powiedz pani, w takim razie stwierdziłeś niedobór potasu. To jesteś zwolennikiem uzupełniania naturalnie potasu w postaci jedzonka, czy czasami zdarza się, że zalecasz doładowanie się jakimś produktem z potasem?
Oczywiście, że ja jestem z racjonalnym podejściem, bo z jednej strony oczywiście, że zdaję sobie sprawę, że wszystko naturalne uzupełnianie jest najlepsze, ale
No tak, że stosując metodę odchudzania braci Rodzeń, czy styl życia niskowęglowodanowy, jedząc prawdziwe jedzonko, nie zabraknie nam tego potasu, ale czasami na początku zwłaszcza jednak potrzebujemy doładować tego potasu.
zdecydowanie, zwłaszcza osoby z nadciśnieniem tętniczym, które są leczone lekami moczopędnymi, no to chociażby hydrochlorotiazyd albo diuretyki pętlowe.
Mhm.
Ci, co mają te leki, pewnie domyślą się, o co chodzi. No to te osoby, nawet jeżeli mają dużo potasu w jedzeniu, no to ten potas jest wypłukiwany przez leki. I to jest objaw uboczny leku, a nie stylu niskowęglowodanowego, żebyście zwrócili na to uwagę. I teraz takie osoby muszą albo zmienić ten lek na inny, albo uzupełniać potas już w sposób sztuczny, no bo są pewne ograniczenia ilości jedzenia, które można dostarczyć, aby uzupełnić potas. I teraz bardzo ważne jest, żeby zdawać sobie sprawę z tego, że pewne mity, które urosły dookoła bananów, są po prostu mitami chyba no, promowanymi przez właśnie dietetyków niedouczonych, jakichś trenerów niedouczonych i tak dalej, albo tych, którzy sprzedają nam te batoniki. No, jeżeli chcesz uzupełniać potas bananem, w którym jest około, nie wiem, 250-300 mg jonów potasu, no to żeby dostarczyć dzienne zapotrzebowanie, które wynosi 4700, no to byś musiała tych bananów zjeść około 12 albo 13. Jednocześnie licząc się z tym, że w tym bananie jest cukier, który po jakimś czasie spowodowałby u Ciebie cukrzycę drugiego typu, no ale przecież jadłaś te zdrowe owocki.
Właśnie! Poza tym to zaburza wchłanianie potasu, potrzeba więcej potasu, jeżeli jesz wysoko węglowodanowo.
To prawda. Kontynuując Twój wątek, jeżeli jesz wysokowęglowodanowo, potrzebujesz więcej potasu? Tak, dlatego też widzimy głębokie niedobory potasu, czy po prostu niedobory potasu u osób z cukrzycą typu drugiego i z insulinoopornością.
Ale okej, czyli reasumując, rzeczywiście osoby chore głównie metabolicznie, czy na nadciśnienie, czy na cukrzycę, ewidentnie potrzebują dodatkowo potasu, jeszcze biorąc leki moczopędne.
Tak.
Ale osoba zdrowa na przykład metabolicznie, ja mam takie podejście, że to zależy oczywiście. Jeżeli mam taki okres czasu, że ćwiczę sporo, w sensie wymaga to aktywności fizycznej i pocę się bardziej, więc tracę więcej elektrolitów, to czasami ja dodatkowo dostarczam potasu z zewnątrz sztucznie, w postaci dobrej jakości produktów czystych przez na przykład 2 tygodnie czasu.
Mhm. Ja tak samo bardzo często zalecam swoim pacjentom uzupełnienie sztuczne, ale trzeba wziąć pod uwagę właśnie to zapotrzebowanie. Bardzo często u osób aktywnych fizycznie to już w ogóle zapotrzebowanie wzrasta do około 6000 miligramów, to jest do 6 gram, to jest potężna ilość, to jest właściwie, nie da się, to jest jedyny taki elektrolit, który potrzebuje tak potężnej ilości, jest tak niezbędny.
Aha.
I teraz, no mówię, no nie da się w warzywach dostarczyć tyle potasu bardzo często. I teraz ważne, żebyście zdawali sobie sprawę, że w takiej jednej kapsułce często tych miligramów jest 90, 100, w kapsułkach chociażby z biokapsu jest 360 mg jonów potasu, no to tych kapsułek, jedną kapsułkę przy stosowaniu leków moczopędnych to jest nic, to nie uzupełni tego potasu. Często ja u swoich pacjentów stosuję 3,5 grama potasu w dawkach podzielonych, albo u niektórych nawet 4 gramy potasu w dawkach podzielonych.
Warto zwrócić na to uwagę. Jedna taka dygresja odnośnie też suplementacji doustnej lekami czy suplementami. Jeżeli masz przed sobą osobę zestresowaną, to mówię do lekarza, ale jeżeli jesteś osobą zestresowaną, bo przewlekły stres, bo w trakcie rozwodu, bo choroba dziecka, bo problemy finansowe, to musisz wiedzieć, że Twój organizm zaciąga i wykorzystuje potężne ilości potasu do radzenia sobie z tym stresem. Dlatego też uzupełnianie potasu bardzo często powoduje, że ten potas, nawet uzupełniając w dużych ilościach, na bieżąco jest zużywany do tych procesów i bardzo trudno u takich osób uzupełnić potas pod żadnym względem. Wtedy dopiero trzeba wyeliminować ten stres, niestety dowolne sposoby i zacząć uzupełniać potas naturalnie.
A przy okazji walnijcie w kciuka, jeżeli uważacie, że to, co mówimy, ma sens. Wtedy bezduszne algorytmy przestaną nas stresować i będą podsyłać ten film Wam, Tobie i Tobie, za co dziękujemy i zabieramy się za kolejny film.
Świetnie, patrz, to jest taki